Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z kampanii online youtuberów w Medieval 2 Total War Teutonic, ja gram Nowogrodem. I nagrałem to już chyba trzeci raz, bo co czas coś albo mi wyłącza metka, albo mi ktoś tutaj hałasuje i już to jest trzeci raz, dobra. Teraz już wtedy mogę, przynajmniej będę mówił wszystko to, co chcę. Dobra, cyk, to zrobiłem wtedy tak. Tego i tego wysyłamy tutaj. Naprawiamy drwala i tych. Ty, kuniu, idziesz się tam skampić. Kucnij, tak. Dowódca idzie tu, ty do fortu. Drwal w okolice miasta. I teraz tak. Aha, tutaj jeszcze te cztery jednochy do Witebska. Mongołowie, gdzie jesteście? <laughs> Na dole oni są, ale czemu oni są na dole, a nie tutaj? I to jest to moja armia, piękna, zbuntowana. Cudowna po prostu. Nie, trenować ich nie będziemy. I teraz tak, tutaj mnie coś jakieś gówno zatrzymało. Tu dosłownie kroczek, kurwa, w jedną stronę. Tylko pójdziemy tak trochę. O! Udało się! Teraz tutaj trochę wojska. In order! To byśmy mogli postawić fort. Bo tutaj ten skurwysyn postawił sobie swój forcik. I najprawdopodobniej by chciał zaatakować, ale jak tutaj postawię, to on nie powinien jakoś tak się jakoś przycisnąć. Myślę, moim zdaniem. No chyba że tak chujowo go postawiłem, tego forta. W sumie mogłem tutaj, nie przeszedłby tą ścieżką. Ej, jebać, przejdzie to przejdzie, nie przejdzie to nie przejdzie. Na chuj drążyć temat. Dobra. Tutaj mogę tych. Mogę berdysze? Nie. Ale tam mogę kuszę. Dobra, to tutaj tych. A tu kuszę. No i zobaczymy, czy zdążę jeszcze tutaj dosłać te dwie jednostki. Bo on tutaj nie powinien dotrzeć do Smoleńska. Ale tym dowódcom i tak muszę tutaj zapierdalać, żeby właśnie forty powstawiać. Hajsu ile będę miał? 1800. No to trzy forty lekko mogę. Ale postawię pewnie dwa. Albo jeden tutaj, żeby nie przyszedł do właśnie Smoleńska. Gdzieś tu na moście, o. Tu. Chociaż nie wiem, czy dosięgnę tutaj aż. Więc chyba wyślę go do Witebska.
No. Jakby on przyszedł tędy jakoś się tutaj zatrzymał, to już trzeba by skminić coś z Litwą i żeby go tutaj Litwa od tyłu, ja stąd i wtedy go dobijamy jakoś, bo nie może tak sobie hasać. To jest Terminator jeszcze, tutaj są Terminatorzy. No. To ja chyba zrobiłem wszystko, co chciałem, wszystko, co mogłem. Więc teraz tylko przyjdzie mi co? Czekać. Czekać na wojska zakonu i na moje ostatnie walki, bo jeżeli przegram pod Nowogrodem, to już jest po mnie. To już nie liczę na nic. Teraz stracę dwa miasta, zamek i miasto. Najprawdopodobniej stracę Chełm, o ile nie pójdzie na Zubstow. A tutaj jeszcze może poczeka, albo już zaatakuje Witebsk, albo już... No jego... No lepiej dla niego by było, gdyby już zaatakował, bo to cały czas dosyłam wojsko. No dobra. To co, rebelianckie? Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. I teraz tura Deutschów, Germanów. Więc na razie trzymajcie się, yo!